Dzisiaj luźniejszy materiał z cyklu wyzwań, które zapoczątkowałem kilka miesięcy temu. Będę unicestwiać przeciwników karabinami przeciwpancernymi i awaryjnie pistoletami. Pomysł i misję do wykonania nadesłali widzowie, których komentarze właśnie widzicie na ekranie. Punktem wspólnych tych wyzwań jest korzystanie z rusznicy przeciwpancernej, więc postanowiłem je ze sobą połączyć. Ogólnie mam już swojego faworyta, jeśli chodzi o kolejny odcinek, ale dalej możecie podsyłać swoje pomysły. Tylko prośba, aby były one jasno opisane, bo w większości przypadków niestety brakuje szczegółów. Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer. Zgodnie z komentarzem, który widzieliście, tam była propozycja, żeby zagrać Japonią i tutejszymi karabinami przeciwpancernymi, ale niestety Japonii to ja nie mam w ogóle wylewelowanej, jak widzicie, w ogóle się nimi nie zajmuję, także będę pewnie levelować ich na końcu. No i na początku chciałem zagrać Z S R R i wziąć naturalnie karabiny półautomatyczne P T R S, czyli żeby nie trzeba było co wystrzał przeładowywać broni, ale jak każda nacja domyślnie są tylko dwa oddziały grenadierów. W sumie nawet nie wiedziałem, że tylko są dwa, tak szczerze mówiąc. Dopiero teraz jak sobie zacząłem przeglądać, to się właśnie okazało. No a tak się składa, że u Niemców mam trzy oddziały, bo mam oddział eventowy i będziemy mieli polski akcent w postaci polskich karabinów przeciwpancernych. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Także będę mógł tutaj grać tymi trzema oddziałami bez jakiejkolwiek przerwy. Bo wiecie, gdyby to były dwa oddziały, no to potem trzeba zagrać rundę jakimś innym, żeby był dostępny kolejny. A tak to mamy trzy i każdym po kolei możemy sobie grać. Jak dwa nam wybiją, czy tam już trzeci, no to potem już kolejny się zregeneruje. Niestety te wszystkie karabiny są powtarzalne, no ale okej, myślę, że damy radę. To lecimy. O, bardzo dobrze, że atakujemy. To na początek weźmiemy sobie ten eventowy skład z polską bronią. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ty, ale blisko jest resp. Tu nawet spawn point rozstawiać to tak... No dobra, no coś tam rozstawię, ale... <laughs> Bardzo bliski start jest tego punktu. Dobra, spawn point mamy zabudowany. Bierzmy się do roboty. O Boże, jak ten karabin pływa, jak nim buja. O, transporter jedzie. Ty, ja go już podpaliłem? <laughs> O kurde, ale tam typa idzie. Jezu, jak to pływa. Chyba sobie go oprę, ale pewnie... Pewnie zaraz dostanę strzała szybko. Cyk.
Już się nie odklejam od tego okna. A, do pieca. A, to jest soczyste, nie? Strzelanie do piechoty z takiego kalibru. <laughs> Naprawdę. Postaram się jak najwięcej tych punktów zrealizować. Może nawet ten samolot uszkodzić. Ale to tak raczej bliżej by musiał być. Eee, co to było za ninja? <laughs> Ja pierdolę. <laughs> A, dobra. Więcej ninjów już jest. Ja was tu wyrżnę, chłopaki. No chodź, pokaż głowę. Cyk. No dawaj, dawaj, dawaj. Dokładnie, tam gdzieś jest. I co? Zabiłeś go? Nie. On ciebie. <laughs> Ej, no właśnie. No nie śpieszy się z tym celowaniem, bo strasznie buja tym karabinem. No właśnie, i widzicie, jaka jest celność potem. Masakra. Ej, no serio. No. Ja pierdzielę. No, ale to już taki przypadek. Okej. Strzelanie karabinem przeciwpancernym strzelaniem, ale no trzeba by było chyba punkt, nie? Atakować. W ogóle mi laguje ta gra mm, ostatnio. Ktoś tam z was pisał też, pytał nawet, czy, czy też laguje. No to tak, mi laguje. Dobra, mistrzowie, wejdziemy sobie do góry. Troszkę przysnajpimy, może w jakiś czołdzik coś. O, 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 o. Po gąskach. Coś na razie nie bardzo mi to idzie, ale zaraz cię udupię, gościu. Kurde, nie mogę w tą gąsienicę trafić. Asysta. Dobra, rozwalony, tak? Tam jest chyba... Tak, uwielbiam moją klawiaturę, która jest kurwa za duża. Znaczy za mała na moje paluchy.
I to był misklik, nie? Dobra, dostał typek, ale w czołgu. Tylko ja bym chciał go przystopować właśnie. O, szczyt chamstwa, nie? <laughs> Zapierdoli spadochroniarzowi z broni przeciwpancernej. <laughs> Bardzo etyczne i humanitarne. Dobra, nie ma co, trzeba się przybliżyć. No przesuń się, kurwa. Te dźwięki jak z jakiegoś laseru. Oni przegięli z tym podkręceniem tych dźwięków, różnych wybuchów i tak dalej. Przecież to brzmi tak komediowo, że masakra. Dobra, let's go. O, ty chory pojebie. O, o, Jezu. Przecież to ci powinna kurwa głowa odlecieć tam. Gdzieś za góry. <laughs> Do pieca. Ja to mam farta, nie? Dobra. Teraz. O panie, o panie. Z czym do ludzi? <laughs> Ale zostaw mi coś, nie? O, działo polowe zniszczone. No to też mam spełniony jakiś wymóg. Pełna amunicja. Aha, to co, do tego nie mogę uzupełnić? No i no jak? Nie godzi się. O, spawn point, ale ja się tu chyba zespawnię i właśnie, o. Można by uderzyć też na to działko. To będzie y, kolejny objective zaliczony. No chyba, że ktoś to zdąży rozwalić szybciej. No, ja już tutaj zbuduję. Nie ma co się pchać też zbytnio do przodu. Tym bardziej, że jeszcze tutaj pewnie trochę przeciwnika zostało. Bo to zanim się cofną albo zostaną wyrżnięci tu z przodu, to też nie jest takie hop siup, nie? No, bardzo proporcjonalna budowla. <laughs> Bajciki. Mam cię. To można w ogóle zniszczyć? Można. Szczerze? Nawet nie wiedziałem. Bo raczej tak no nie używam tych karabinów przeciwpancernych. No fajnie. Teraz trochę na piechocie by się trzeba było skupić, bo tak jeśli chodzi o statystyki, to nie są zbyt wybitne.
Dobra. A niestety ten reload trwa. O, odbiło się. O ty mendo. Dostał w gąskę, ale musiałby chyba drugiego strzała jeszcze dostać. Uj, w czapę dostał, ała. Czy to główkę powinno urwać, nie? Tu jest nasz, okej. Dobra, mamy kolejnego. Ule tam typa. Ja żałuję, że to nie jest półautomatyczna broń. <laughs> Naprawdę by było fajnie. Oj. Przesuń dupę. Dostał. Pięknie.
Nice.
To była dobra precyzja. Dobra, panowie, no trzeba się ruszyć, nie? Tak to nie wygramy bitwy. Misiaczki. Nie trafiłem. Jak ja mogłem tego nie trafić? Przed chwilą trafiłem w piksela, a teraz w takich kolesi dosyć dużych nie mogę. Nie. Dobitka. Tu jest spawn point. No, nie dostał w czerep. No tak, uwielbiam ten efekt. Tylko z tej... Aha. Co to? Złe lądowanie, gościu. Kurde, nie mam już tego. Wybili mi tych. No to muszę pistoletem teraz działać. Tylko i wyłącznie. No to chyba się skupię na raszowaniu na cel. <laughs> Aha, tu jest czołg, fajnie. No, tu chyba nie, nie idzie, nie? Przejść. No, spawn point trzeba jeszcze. A, to jest mój dalej, nie? Kurde. To jest mój spawn point? Mój. Serio? Nikt nie rozstawił? Oj, mordy.
Jezu, jak to pływa ta broń. Znaczy fajnie, bo szybko się ją przeładowuje, ale po prostu masakra, jak to pływa. Hm. No właśnie, celność to jest chyba jeszcze gorsza w tym przypadku niż z tamtą bronią. Naprawdę. Ciężko się z tego strzela. Co nie zmienia faktu, że na taki właśnie bliższy dystans może być spoko. No i nie dostał. Ten czołg tu jeździ na dole. Era mi tu przypierdoli. No właśnie. No ale nie idzie go w ogóle zastopować, ani nic nie przybijam. No sakra. Dobra, asysta. O, spawn pointy porobili. No brawo. Brawo. Teraz to jedziemy z nimi. Aha. Jeden już rozwalony spawn point. Szybko. Ty, no nie wierzę. To je wróg. Hona solo. Kutasiarzu. Mhm. No jak nie dostał? Aha, na pewno. <laughs> Bez takich. No tak. Uwielbiam tą klawiaturę po prostu. Mogę ładunkami? Mogę. Przecież tak było w wyzwaniu. W tym jednym z dwóch. A zatrzymałem go? Zatrzymałem. Dostał po gąskach i widzę, że stanął i się nie ruszał. No to domniemam, że został zatrzymany. Oho. Pozdro. A, jeszcze tu był. No tak. <laughs> Dobra, piąty jestem. Czyli co, w top pięćdziesiąt, tak? No jeszcze się utrzymuję. Z tego co pamiętam, tam było top pięćdziesiąt, nie? A, no i weźcie pod uwagę, że ja nie mam też wpływu na moje boty, nie? Dostali najgorsze bronie, co zresztą prezentowałem. No ale wiadomo, że boty będą z nich strzelać, no więc może się zdarzyć niestety, że te zabójstwa nie wszystkie będą po prostu przeze mnie wykonane, nie? No dobra, i można by było przejmować. O właśnie, dobra, ja też się dołączę. O, mina tam leży. Dawać, dawać, bo się tikety kończą. No, no przerżniemy to. Niestety. Gdzie? Skąd? Kur... Nie ma, gościu. Rączki ci nie ujebło? <laughs> Pyk. To jakaś ta artyleria, ale chyba nasza. Kurde, nie próbowałem samolotu zdjąć, ale... No nie ma kiedy. O Jezu, to zanim doleciało, to ten samolot już na końcu świata był. O, dobre, dobre, dobre smoki, bardzo dobre. Elegancko. Idziemy do Adolfa. W sumie Adolfami to gram, nie? Ej, właśnie, spawn point, spawn point mordy. Jest tu jakiś w ogóle? No jest, ale można zawsze bliżej. A nie wiadomo, czy im się uda przejąć. Damy tu i zaraz to opatulimy workami z cementem. A w razie gdyby przejęli, no to jeszcze się wtedy zbliżę i wybuduję kolejne, nie? No przecież to nie problem. Tyle zasobów to ja mam. No dalej. Jeszcze do niedawna się budowało inaczej, nie? Te worki się stawiało tak blisko, że normalnie taki malutki prześwit tylko był. U. Ty, mój bot, mój bot zabił. No nie wierzę. O nie, ten pistolet to jest jakieś gówno. Co ja mam za pistolet? Spawn pointa rozwali. Ty luju. Ty kurwo zgnij. Umrzyj, dostań raka. Nie, to tak nie powinienem mówić. Brzydki dziki. Bardzo brzydki. Ale dziki zły. Boom, headshot. <laughs> To by było grube, naprawdę. <laughs> Dobra, chcę na razie lata.
Jedziemy. sto osiem ticketów, no to już za wiele nie zostało. U, moździerz. No, trzymam się w tym top pięćdziesiąt. Spawn point postawiony. Lecimy. O, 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 o. Kurde. Musiałby być nade mną, żebym tym trafił, naprawdę. No to długo leci ten pocisk, chyba. Tak mi się wydaje. Niby taką, taką prędkość wylotową ma. Aha. No nic, muszę się pistoletem teraz bronić. Coś czuję, że tego ostatniego punktu to się nie uda przejąć. Aha. No dobra, no ale widzicie, dzięki temu właśnie mogę bez przerwy grać tymi, yy, tymi, przeci- tymi grenadierami po prostu i bronią przeciwpancerną, nie? Bo tak byłby problem. Zniszczyli mój punkt zborny tam? Pewnie tym moździerzem albo coś. Nie sądzę, żeby tam ktoś dotarł. Co jest dla mnie głupie, jeśli o te bronie chodzi, to to, że nie działa perk na szybkostrzelność z karabinów powtarzalnych, czyli one nie są jakby zaliczane do tych karabinów. No są to karabiny przeciwpancerne, ale kurde, no jakby nie było, jednak co wystrzał ładujesz tą broń, nie? Jednak powinno też mieć to wpływ, moim zdaniem. No dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Boże, nic nie widzę tam w tym ogniu. Dobra, Adolf, przywracamy twoje biuro. Mhm. Ale jakim kosztem? <laughs> No dalej, bo zaraz się nie będę mógł zrespić już. dwadzieścia jeden ticketów. Kurwa, i przerżniemy to. Ja pier... O to kurde, a... No świetnie. Już dupa z tym samolotem. To mi się nie uda go trafić. Zresztą no teraz są ważniejsze rzeczy, nie? Nie dostał naprawdę. O, masz gnoju! <laughs> Rączka ujeba. <laughs> Jeszcze to powinno być. Jako misja. <laughs> No koniec, no nie udało się. No kurde. To już byłby jakiś cud nad Wisłą. Ale spoko, rundka. Fajnie się grało, no nie powiem. Poracha. A było tak blisko, już witał się z gąską, nie? No już było widać główkę, no.
Dobra, utrzymałem to piąte miejsce. Jest piąte. dziesięciu graczy, no to jest top pięćdziesiąt, jakby nie było. Ha, udało się. Chociaż coś. Ale najlepszy dowódca wielooddziału, ale najlepszym strzelcem przeciwpancernym i tak nie byłem? No nie wierzę, no ty luju. Ej no. Ja się tak nie bawię. No ale koniec końców chyba większość warunków z tych dwóch wyzwań połączonych w jedno udało się spełnić. Mam nadzieję, że się materiał podobał, a w tym filmie możesz obejrzeć, jak wyglądał pierwszy materiał z tej serii wyzwań. Zatem klikaj i oglądaj dalej, żołnierzu.